Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Khromka. I dzisiaj zagramy sobie w grę, którą od początku tak naprawdę pokochałem. Jest to Escape from Tarkov. W tej grze musimy zbierać rzeczy, robić różne zadania. Wygląda to mniej więcej tak, że wchodzimy na mapę, mamy tam jakieś wyznaczone miejsca ekstraktu, czyli wyjścia jakby z tej mapy. Jeśli zginiemy, to tracimy wszystko, także jest to dosyć hardkorowa strzelanka, ale też za to ją lubię. Dobrze, a więc chciałbym dzisiaj zrobić e, taska, w którym musimy pójść do winiarni, zabrać wino i się ekstraktować. Wydaje się całkiem proste, aczkolwiek mm, ta winiarnia jest mniej więcej na środku mapy, gdzie znajduje się cała walka. Także nie będzie łatwo. Mam tu jakiegoś kałaszka. Dobra, jesteśmy w trochę ciulatym miejscu. Musimy przejść przez dwa, trzy budynki, w których mogą się znajdować inni gracze. Właśnie. Ja pierdolę, czemu nie mam full auto? Tak wygląda właśnie gra w Tarkowa. Nie mam za bardzo broni jakiejś na blisko. Wezmę chyba po prostu pistolet. Przydałby się jeszcze jakiś kask właśnie. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy do tej winiarni. Najgorsze jest to, że nie wiadomo, gdzie to wino jest. I będę go musiał szukać po całej winiarni. O! Wódka. No to, to nie jest wino. O! Proszę bardzo, jakie mamy ekstrakty? Emercom Checkmate. Lecimy. Kogoś słyszę. To chyba nie jest scav. Absolutnie nie, ale weźmiemy sobie rzeczy od tego skawa. Może ten shotgun nas uratuje jakoś. To sobie po-, poczekamy na ekstrakta.
Coś z tego raida wynieśliśmy jednak. Właśnie, teraz trzeba zrobić taska. No i pięknie. Myślę, że pójdziemy na Woodsy i po prostu będziemy musieli znaleźć jakiś konwój i Jusek Campa. No, myślę, że wezmę sobie to ammo do tego. Scope nie jest jakiś mega dobry, ale lepsze to niż nic. Dużo dobrego lootu zazwyczaj tutaj jest. O właśnie. Tam z górki ktoś do mnie napierdala. I nie mamy nogi. Zajebiście. Okej. Ze skurwysynu. Kurwa. I po zabawie. A, gdzie my jesteśmy? Dobra, tu mamy takie rozdzielenie dróg. A jeśli pójdę na prawo, to zginę. Jeśli pójdę na lewo, to też zginę. Także idziemy na lewo. Ktoś już tu był. Co nie za bardzo mi się podoba. A, także przejdziemy sobie tędy. O kurwa mać. Mogę tu wejść? Mogę. Hello! Widać kolega nasz spierdala. BOOM!
Sprawdźmy, co miał nasz ukochany kolega. O, wow, M P X. Ciekawe, ciekawe, naprawdę interesujące. Dzięki, dzięki. To ja to wezmę sobie. Proszę Państwa. Nie mam żadnego plecaku. Miał naprawdę dużo amunicji. Szkoda gościa, szkoda, naprawdę przykra sprawa. Hmm. Jak to nie mogę? O. Co my tu mamy? EOTech. Jakiś grip, składana kolba. No, nie jest, nie jest źle. No co, lecimy robić taska. Full auto. Naprawdę piękna broń. O, jeszcze. <laughs> Latareczka. Jak ją chłopak odpalić, to bym nic nie widział. To chyba tu. Tak jest, mamy to. Teraz będziemy musieli przejść przez całą tą bazę. Znowu. Jakoś tu cicho. Za cicho. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego.